Siemanko, z tej strony Clafi i witam was już w drugiej części dobierania Pokemonów do postaci z Brawl Stars. Jeśli nie widzieliście pierwszej, to zapraszam do wcześniejszego filmu. A, no i jeszcze chciałem powiedzieć, że każde 10 łapek w górę pod tym filmem oznacza jedną postać więcej w kolejnej części. Zatem bez przedłużania, zaczynajmy. Lecimy z pierwszą postacią, jaką jest Bibi, do której fajny byłby Marowak, który również walczy kijaszkiem i może nie jest to baseball jak w przypadku Bibi, a kość, to wydaje mi się, że i to, i to sprawdza się w walce bardzo dobrze. A jeszcze w ramach ciekawostki chciałem powiedzieć, że w 2021 roku Brawl Stars dodało taką oto grafikę, na której występuje Bibi w stroju zespołu Rocket, odbijającą Pokebola. Jednak niestety była to jedynie inspiracja Pokemonami, a nie żadna współpraca. Buzz.
No to pani mnie normalnie zrobiła na buskut. Wszystko ładnie wystrzyżone.
No i tutaj Fuecoco. Autentycznie, gdy pierwszy raz zobaczyłem tego Pokemona, to pierwsze, z czym mi się to skojarzyło, to właśnie z Buzzem. Mogliby wprowadzić taką zieloną jego shiny wersję, to wtedy by kozacko wyglądał. Aż nawet nie wiem, czy by nie nagrać takiego odcinka, gdzie w Photoshopie bym zmieniał postacie z Brawl Stars w Pokemony. No i na odwrót. Lou. I tutaj wlatuje Vanillish, ponieważ obydwoje wykorzystują lód zarówno do walki, jak i do jedzenia. Leon, czyli chyba najpopularniejsza legenda z całej gry i wiele osób może pomyśleć, że dobrym wyborem byłby Kecleon ze względu na podobną nazwę, wygląd oraz fakt, że oboje potrafią być niewidzialni. Niestety Pokémon ten nie jest zbytnio silny w walce, co sprawia, że pod tym względem jest totalnym przeciwieństwem Leona, a za to idealny byłby tutaj Greninja. Dlaczego? Oboje są strasznie silnymi asasinami slash ninjami, potrafią się kopiować, a co najważniejsze, ich główną bronią jest Shuriken. Kruk i Crow Knight. W sumie nie wiem, co tutaj powiedzieć, pasuje mi z wyglądu, no i to chyba tyle. Lecimy dalej. Ostatnią już dzisiaj postacią jest Bull i przez to, że jest wzorowany na byka, wziąłem mu Taurosa. A co ciekawe, gdy przetłumaczymy sobie Tauros na łaciński, wyjdzie nam dosłownie Bulls. Także to by było wszystko w tym odcinku, trzymajcie się i do następnego.